Wieś Koszary w gminie Limanowa. Tu w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku zostali przesiedleni Cyganie. Przez lata żyli w zgodzie z lokalną społecznością. Ponad dekadę temu zaczęły jednak nawarstwiać się problemy, a wraz z nimi sterty śmieci.
Śmieci to są wszędzie, pod mostkiem, opony, wózki, zwierzęta, no wszystko co się, a szczurów to jest taka plaga.
Problem jest wtedy, gdy właśnie oni zaczynają palić, są rozstawione samochody na drodze, żeby nikt przypadkiem tam nie przejechał, czy nie nagrał.
Tu jest straż pożarna, dwa, dwa zastępy przyjeżdżają czasami trzy razy w tygodniu. My to z podatków finansujemy.
Cyganie regularnie palą ogniska elektrośmieci.
Z roku na rok to rośnie.
Tylko w tym roku straż pożarna interweniowała tu już dwadzieścia dwa razy. Spalane odpady to śmiertelne zagrożenie dla wszystkich mieszkańców okolicy.
A co już wdychamy i jak, jak to się odbija na naszym zdrowiu, no to ja nawet nie chcę myśleć, bo to są wszystko toksyczne rzeczy, opalane kable.
Te elektrośmieci są, z, są to tworzywa sztuczne. Jak wiadomo, zawierają podczas spalania, pirolizy, zawierają szereg niebezpiecznych, produkują szereg niebezpiecznych gazów, między innymi cyjanowodór, chlorowodór czy inne y, związki węglowodorowe.
Władze gminy próbowały rozwiązać problem. Wynajęto firmę sprzątającą, ale pomysł nomen omen spalił na panewce.
Po dwóch czy trzech interwencjach firma się nam wycofała i ciężko nam w tej chwili jest kogokolwiek znaleźć, żeby się tego zadania podjął. I stąd są kłopoty.
Na wielkie porządki w cygańskiej osadzie przeznaczono niebagatelną sumę – dwieście tysięcy złotych. Mimo ogromnych pieniędzy firma wycofała się, bo została zastraszona. Jedziemy do romskiego siedliska, by zapytać o ten palący problem.
Dzień dobry. Możemy zamienić słowo?
Nie, nie, żadne słowo. Żadną kamerę proszę nie wpuścić ani nic.
A co to masz?
A nie, nie, dobra.
Co to masz?
No to proszę nie być agresywnym.
A czemu pani mi kameruje?
Nie, on ma wyłączoną tę kamerę.
Proszę wyłączyć. Wyłącz pani! Nie, nie, pani. Raz, raz,
Proszę, proszę.
Więc jeżeli państwo jesteście...
Badaj, raz, co ci mu na kamery, no?
Nie życzymy sobie, żeby państwo kamerowa. Proszę wyjść.
Dobrze, ale chcieliśmy poznać no. państwa zdanie.
nie, Nie
dlaczego palicie te śmieci, elektrośmieci?
E, proszę, proszę wyjść stąd.
A dlaczego palicie te elektrośmieci?
Ludzie to palę to dziś.
Trudno o porozumienie z rozjuszonym tłumem.
No dobrze, więc Właśnie dlatego chciałabym grzecznie poznać państwa zdanie.
Grzecznie z, z państwem rozmawiamy. Proszę odejść. Proszę odejść.
Nie potrzebujemy wa wasze nic.
Ale chcielibyśmy zapytać, ale nie chcą się państwo dogadać?
Nie, nie, nie ma pytania, nie ma pytania.
Wójt Limanowej też stracił już nadzieję na dialog.
Rozmawiałem dziś ze trzy lata temu.
No może warto wrócić do rozmów. Może warto poprosić o pomoc mediatora.
Może warto.
Kilkoro Romów jednak chce z nami rozmawiać.
Nie będzie palenia, jak dadzą pracę.
Jeśli przyjedzie do Państwa mediator zewnętrzny, Państwo będą rozmawiać.
Tak, wtedy tak.
Tak?
Wtedy tak.
Śmieci to nie jedyny problem z koczowiskiem. Większość tych budynków to samowole budowlane. Nadzór wydał nawet decyzję o ich rozbiórce, ale...
Nie jest to skuteczne, bo no nie ma takiej firmy, która przyjdzie i wyburzy. Zresztą musielibyśmy też zapewnić mieszkania zastępcze, które, które gmina tak naprawdę nie posiada.
Mieszkańcy koszar twierdzą, że obecny program pomocy dla Cyganów nie działa.
To jest pudrowanie trupa, ten program po prostu, że on nic nie daje, a przecież to idą bardzo duże środki na to.
Konieczna jest edukacja i szansa na uczciwą pracę.
Jakby on był zawód, byłaby praca, to te środki jakoś by się wróciły do budżetu. Bo tak, tak powinno być. Nie dawać rybę gotową, tylko wędkę.
To jednak wymaga czasu, a konflikt eskaluje. Mieszkańcy koszar wyzwiska i groźby słyszą tu każdego dnia. Dochodzi nawet do rękoczynów.
Że cię zabiję, że ci córkę zgwałcę, że to, że tamto, chałupę ci podpalę, a samochód ci obtłukę.
Dziecko pobili, był bity po głowie. Po prostu dzieci się tutaj wozi autem ze szkoły do domu, bo dzieci raczej jak idą drogą same, to są zaczepiane.
We wsi spotykamy dziewczynkę, którą pytamy o cygańskich rówieśników.
Tak, zaczepiają? A, a co ci mówią?
K U.
O takie brzydkie słowa mówią?
Hmm?
A boisz się ich, czy nie?
Raczej nie.
A co ci rodzice mówią na, na temat tych ludzi, którzy tam obok was mieszkają?
No, że po prostu mam nie zwracać na nich uwagę i że oni mają niezbyt dobrych rodziców.
Próbujemy porozmawiać także z dziećmi z koczowiska.
Starsze pokolenie szanowało nas, my ich. A tu niestety z młodszego pokolenia To jest, wyrasta nam zagrożenie.
To dzicz. Była u mnie interwencja policji, spisywali dane, bo mi weszli na podwórko, zniszczyli mi tam owoce, jabłonki. Policja była, stanęła, ręce rozłożyła, nie wiem, miałem się modlić razem z nimi.
W maju tego roku Towarzystwo Opieki nad Zwierzętami przeprowadziło w osadzie kontrolę.
Cały czas docierały do nas niepokojące informacje, że zachodzi podejrzenie raz znęcania się nad zwierzętami, handlu zwierzętami takimi jak ym, konie, dodatkowo psy i tak samo urządzanie przede wszystkim nielegalnych walk psów oraz skażenia środowiska.
Ze względu na prowadzone w prokuraturze śledztwo inspektorzy nie mogą publikować najbardziej drastycznych dowodów. Nie mogą też zrozumieć opieszałości instytucji, które mogłyby problem rozwiązać.
Przedziwna bezradność gmin i wszystkich służb, które wiedzą o takim stanie rzeczy i nie reagują.
Wszystkie instytucje, które gdzieś Zainteresują się tematem Romów, no gdzieś spróbują to ignorować, bo w zasadzie to nie jest temat, który by gdzieś tam był poruszający kogoś, tylko na przetrwanie.
A jak mają przetrwać Polacy, którzy tam mieszkają?
No i tu jest pytanie zasadnicze, bo niestety nie mają lekkiego życia i muszę to powiedzieć otwarcie i publicznie. Natomiast podziwiam ich za to, że i tak przez te lata przyzwyczaili się do sąsiadów i wymagają tak naprawdę minimum od nich, bo normalną rzeczą jest, żeby było porządek koło domu, żeby dbać o środowisko, żeby nie utrudniać sobie nawzajem korzystania z drogi publicznej.
Samorząd przyjeżdża, robi swoje, szczerze powiedziawszy, piszą protokoły i na tym się kończy.
Józef Budacz, dziennikarz limanowskiej telewizji internetowej, od lat realizuje materiały o patologii w koszarach.
No, policja ucieka od y, pewnej odpowiedzialności, którą oni powinni y, tak samo być y, rozliczani jak my, jak my, którzy tutaj y, tak samo mieszkamy.
Limanowska policja ucieka również od kontaktu z nami. Rzecznik odmawia rozmowy przed kamerą. W mailu przesłanym do redakcji potwierdza, że w ubiegłym roku w cygańskiej osadzie odnotowano sześćdziesiąt cztery interwencje. Do września tego roku ich liczba to już osiemdziesiąt dwie.
Mandaty są w bardzo znikomych ilościach, jeżeli w ogóle są. Natomiast wiadomo jest, że może ze względu na to, że nie są egzekwowalne. Wydaje mi się, że to jest chyba yy, trochę bezkarności. I to pewno pani chciała usłyszeć i usłyszy ode mnie, że, że skoro robię coś i nie ponoszę z tego tytułu konsekwencji, no to będę się dalej tym parał, bo, bo co mi zrobicie? No te, tak to wygląda.
Podczas spotkania z nami wójt zobowiązuje się do konkretnego działania. Zapowiadamy powrót do Limanowej.
Umówimy się za pół roku, ja przedstawię już konkretne dokumenty do instytucji, do której się wróciłem, zwróciłem. Myślę, że już będą odpowiedzi.
Już mam właśnie informację, że to jest wyjazd do osiedla romskiego.
Kontaktujemy się z rzecznikiem Straży Pożarnej, by to potwierdzić.
Pożar na osiedlu. Od nas udaje się tam zastęp z P S P.
Przerywamy spotkanie z mieszkańcami i wracamy do osady.
Już natychmiast wyłącz tą kamerę! Wyłącz tą kamerę, mówię! Wyłącz tą kamerę!
Proszę nie kamerować.
Tutaj są małe dzieci, opowiada pani małe dzieci.
Proszę panią, nie kamery, bo ci rozdupcę tą kamerę. Chcesz? Pytam się, chcesz? Już, kurwa! To wy kurwa, kurwa.
Oni mi na policję! Na policję!
Ja nie, ale ja, jest pani na mojej posesji.
Ale ja nie chcę pana. Na policję dzwonimy.
Gminna droga jest tu.
Nasza ekipa chce jedynie sfilmować akcję strażaków. Powrót do cygańskiej osady okazuje się bardzo niebezpieczny. Wyzwiska, popychanie, a nawet rzucanie kamieniami i próba zniszczenia kamery.
Nie szarp mnie, nie szarp mnie. Nie szarpcie się.
My chcemy współpracować i na ogólnych zasadach, dla jednych, jak i dla drugich. Nikt nie jest rasistą, bo jakbyśmy byli rasistami, no to by było inaczej. My chcemy po prostu godnie żyć i tak samo chcemy, żeby Romowie żyli godnie.